Siemandero, nostalgicznie ze Zdzigodem w nowej odsłonie, w nowej roli, bo podcastowej. A tak sobie pomyślałem, że dużo różnych rzeczy i różności mam, także może by warto było co nieco przedstawić i pokazać słowem tym razem, a nie filmem czy tam jakimś tam nagraniem wizyjnym. A co dzisiaj na tapet żeśmy tutaj przygotowali? Ano właśnie to, co trzymam i dzierżę w dłoni, czyli film, gazetka z dokładnie wydana siódmego lutego dziewięćdziesiątego trzeciego roku, czyli trzydzieści lat do tyłu. I co mam przed sobą? O, żeby nie było, że to jakaś magia i wymysły, to słychać to idealnie, bo mam namacalną gazetkę w ręce. I tak właśnie patrzę i na mnie też spogląda Cindy Crawford. I tak patrzę na to i się zastanawiam, jak można było dawniej naturalnie się pokazać, a dzisiejsze plastikowe lale po prostu aż się nie da na to patrzeć. No dobrze, ale tu tutaj nic więcej nie dodam i nie będę tutaj wymysłów prawił, bo trzeba zaglądnąć co w środku, a w środku już na stronie trzeciej redaktor naczelny Maciej Pawlicki w wydarzeniach opisuje i wrzuca taki tytuł Spielberg bluźnierca. Znowu awantura o Oświęcim, tym razem filmowa. Wiceprezydent Światowego Kongresu Żydów Kalman Sultanik z Nowego Jorku gwałtownie protestuje przeciwko wpuszczeniu ekipy filmowej Stevena Spielberga na teren obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu. No to pewnie wszystko związane wiadomo z jakim filmem, Lista Schindlera, i zapewne o tym tutaj jest. Także pewnie ciekawy artykulik. Złote Globy w Hollywood. Kolejna jakaś tutaj krótka wierszóweczka. I generalnie też co my tu mamy w tej gazecie? No bo tak przenieśliśmy się do dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Stopka redakcyjna. Kto zmarł? Jest Audrey Hepburn, sześćdziesiąt trzy lata i króciutka też informacja. W ogóle jakieś takie są wrzutki typu krótko. Na przykład jest coś takiego. Z okazji piątej rocznicy ustanowienia Feliksów Europejskich Oscarów ukazał się pierwszy numer magazynu Felix, przygotowany przez członków Europejskiej Akademii Filmowej i krytyków. No, albo też jest taka informacja, że do końca września dziewięćdziesiątego drugiego roku zarejestrowano sto trzydzieści właścicieli yy, sieci telewizji kablowych. Pewnie chodzi o Polskę. Dalej mamy dinozaur w zamku, porno z satelity, tak samo bardzo dużo różnych takich krótkich, fajnych wrzutek do przeczytania. Co za tydzień, bo przecież co za tydzień w sensie zapowiedź co za tydzień w następnym numerze, bo jak dobrze wiemy do października, dziewięćdziesiąt, do września dziewięćdziesiątego trzeciego roku film był i tygodnikiem, i dwutygodnikiem, a później od tamtego czasu, czyli od września dziewięćdziesiątego trzeciego roku stał się miesięcznikiem. A to taka malutka tutaj moja wrzutka informacyjna. Dalej na stronach szóstej i siódmej Nostalgia amerykańskie, Pożegnanie z Afryką i Jeremiah Johnson, pokazane ostatnio w telewizji, przypomniały twórczość jednego z najwspanialszych hollywoodzkich majstrów lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, czyli Sydneya Pollacka. Tak by tutaj to było. Jest dosyć dużo na ten temat wypisane na dwóch stronach, szóstej i siódmej. Na ósmej mamy Bracia Weinsteinowie, robią w Hollywood własną rewolucję, jak kochać biznes i kino. No i bardzo roześmiany, uśmiechnięty Harvey Weinstein, który wiadomo lat później sporo e, dziaders totalny i, i świnia niekontraktowana, tak bym to chyba powiedział, bo niestety, ale chłop mocno przesadzał, jeśli chodzi o nadużycia względem pań aktorek, e, gwiazd Hollywood i nie wiem, światowego kina, tak bym to ujął. Słownik filmowy, Lustro Diabła, to też Krzysztof Mętrak taki tutaj popełnił tekst. Sezon Łajdaków, e, montaż nowojorski, taka jest rubryka. I tutaj Eddie Murphy na fotosie. No, też jakiś tutaj ciekawy pewnie artykuł. Porady nasercowe, biało-czerwona nad Hollywood. Wojciech Tomczak tutaj wierszóweczkę walnął. Wiwat Bolanda. Tu tutaj znowu Juliusz Machulski. Tu sobie, no prawie całą stronę poświęcona jest jego tekstowi. I na, na, na stronie jedenastej na planie Kieślowski o równości, zemsta fryzjera. Kilka no, fotosów. No. Kolejna strona, dwunasta. Recenzje. Janosik składów aptecznych. I to się tyczy filmu Drugstore Cowboy. Jednym zdaniem na przykład jest też tak tutaj na tej stronie uwzględnione. No i może to fajne być, bo krótko i na temat, jak to się mówi. Gdzie rosną prawdziwi, prawdziwi mężczyźni, sułtani westernu i oddzielone poniżej Little coraz większy huragan ognia i tu Jan Olszewski recenzję popełnił, a wcześniejsza była zrobiona, napisana przez Agnieszkę Czachowską. No i biegniemy dalej przez gazetkę. Oczywiście niektóre rzeczy ma, może poczytam, żeby to nie trwało pięćdziesiąt godzin, a Żeby było na tyle ciekawe, abyście chcieli kolejne moje słuchowisko posłuchać. Co oglądają politycy? Jan Krzysztof Bielecki, Aleksander Hall i jest Jarosław Kaczyński, przewodniczący Porozumienia Centrum. A to akurat przeczytam. Politycy, politycy nie chodzą do kina i ja nie jestem tu wyjątkiem. Nie mam czasu nawet na oglądanie telewizji. W niedzielę odsypiam cały tydzień i czytam. Rzadko wracam do obejrzanych kiedyś filmów, częściej do ulubionych książek. Były jednak filmy, które zrobiły na mnie duże wrażenie. Strach na wróble, Schatzberga, Lot nad kukułczym gniazdem, Formana czy Gorączka sobotniej nocy Badhama. W polskim kinie lubię filmy Andrzeja Wajdy i te kameralne i wielkie widowiska. Dzisiaj chyba by tego nie powiedział po filmie, który Andrzej Wajda zrobił wiadomo komu. Szczególnym sentymentem darzę Człowieka z marmuru, którego oglądałem w siedemdziesiątym siódmym roku, a był to rok wielkich napięć, jako działacz Komitetu Obrony Robotników K O R. Sięgając pamięcią do czasów wczesnej młodości, przypominam sobie piękne aktorki, które wówczas podziwiałem. Claudię Cardinale w Lamparcie Viscontiego i Silvanę Pampanini w OK. Neron, powiedzia-, e, Neron, powiedziałem ich, podziwiałem, po-, podziwiałem ich urodę, ale nie kochałem się w nich. Hmm. Daję do myślenia. Gdybym miał trochę czasu, z chęcią obejrzałbym film Władysława Pasikowskiego Psy, ponieważ gra w nim Bogusław Linda, aktor, którego nazwisko, przyznaję, jeszcze niedawno nic mi nie mówiło. Ostatnio oglądałem go w świetnej roli anarchisty w Gorączce Agnieszki Holland. Chciałbym też zobaczyć kilka nowych filmów polskich z festiwalu w Gdyni. No ciekawe, jak na e, wypowiedź z przed trzydziestu lat. Dygot jak cholera. Z Dariuszem Kucem rozmawia Grażyna Trela i tu jest wywiad e, spory. Tak jest. Dalej mamy stronę już szesnastą, bo ta gazetka nie ma za wiele stron, jest taka optymalna, na trzydzieści jeden, no na dwie, jeżeli licząc okładkę. Robert Downey junior jest tutaj chyba króciutka jest sylwetka opisana, kinorama, jakieś tutaj też krótkie wrzutki nazywane faksem. Mój nowy boyfriend, to też tutaj Michelle Pfeiffer, króciutka informacja. Michael i rodzeństwo sentymentalnie, o Michaelu Jacksonie, najstarszy i najmłodszy. To są takie wrzutki na zasadzie albo są do nich jakieś ilustracje zdjęciowe, albo nawet i nie ma. Loteria sukcesu to też tutaj się tyczy na przykład filmu animacji, bardziej animacji Mały Nemo. I mamy następną odsłonę, osiemnasta i dziewiętnasta strona, to właśnie temat chyba numeru, czyli piękno czy talent. Modelki w filmie mogą wreszcie przemówić, jeśli mają coś ciekawego do powiedzenia. No i właśnie tutaj mamy Izabelę Rossellini, Claudia, Claudię Schiffer, Lindę Evangelistę, Naomi Campbell i Cindy Crawford opisane, sfotografowane i No właśnie, to jest ta uroda, która nie jest poprawiana, nie jest wymodelowana na botoksowy, w botoksowy sposób, tylko tutaj widać typową mm, naturalność. Aż się chce patrzeć. Modelki to była strona osiemnaście dziewiętnaście i dwadzieścia dwadzieścia jeden teraz. O! Dzieciństwa mu nie zabraliśmy. Z filmem rozmawia John Hughes, producent filmów o Kevinie samym w domu i w Nowym Jorku. Jest wywiad. W telewizji co jest? I tak Homeboy poleciał w piątek dwunastego lutego dwudziestej drugiej dwadzieścia na T V P dwa. Trzej Muszkieterowie, Rosalia idzie po zakupy. To tutaj krótkie takie recenzyjki plus właśnie no, informacja, kiedy poleci dany film. Też oczywiście jest, zobaczcie koniecznie i jeśli macie czas, tak to podzielili. No dosyć fajnie. I znowu ciekawa tutaj strona dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, jak w kinie się to nazywa i jest tutaj poświęcona, no właśnie, Kim Basinger i Alec Baldwin kochają się i kłócą, niełatwo żyć z symbolem seksu. Tak jest tutaj zatytułowane. Jak wiemy, dosyć, daw-, dosyć niedawno temu, bo kilka dni dosłownie chyba jakoś tak ogłosili, że chłop będzie miał po prostu proces za nieumyślne zabójstwo na planie filmu, który chyba się nie dokończy, ale no właśnie, trzydzieści lat temu z Kim Basinger, a teraz inne okoliczności, jak się wszystko zmienia w kalejdoskopie, no ale życie. Na stronie trzydziestej, dwudziestej czwartej jest fajny plakacik Godzilla kontra Król Gi-, Ghidorah, o ile się to tak czyta. Na dwudziestej piątej mamy mm, cotygodniowa lista bestsellerów wideo i to akurat przeczytam. Film jest jedynym tygodnikiem filmowym w Polsce i jedynym pismem wideo ukazującym się co tydzień. Nasza lista najszybciej i najpełniej informuje o najlepiej sprzedających się filmach na kasetach wideo. I tak, pierwsza piętnastka, yy, a może od piętnastego miejsca. Stój, bo mamuśka strzela. czternaste Zbuntowana szkoła. trzynaste Anielska pięść. dwunaste Wersety śmierci. jedenaste Gorąca czekolada. dziesięć Król kickbokserów dwa. dziewięć Nakaz honoru. osiem Millennium. siedem Bitwa o ujście River Plate. sześć Śmiertelny pierścień. pięć Motor Psycho. cztery Krwawy Atlantyk. trzy Universal Soldier. dwa Air America i na pierwszym miejscu Zabójca Hitman z Best Filmu. O kolejności na liście nie decyduje jakość filmów, uznanie widzów czy krytyków. Decyduje wyłącznie liczba sprzedanych kaset. Listę zestawiliśmy na podstawie danych nadesłanych nam przez najważniejsze polskie hurtownie wideo. I tutaj są wymienione M I G Warszawa, Silver Warszawa, One Stop Warszawa, Wika Katowice, A I T Wrocław, Oświata Katowice, Artika Gdańsk, Gudel Bydgoszcz, Seven Video Łódź oraz sieci I T I Neovision. Ogólna lis-, ogólnopolska, o, czternasto, po, jeszcze raz, czternasta ogólnopolska lista przebojów wideo czytelników filmu za miesiąc, za, może nie tak, za okres od piętnastego grudnia dziewięćdziesiątego drugiego roku do piętnastego stycznia dziewięćdziesiątego trzeciego roku. I tutaj ym, dla odmiany przeczytam od pierwszego do y, dwudziestego, bo tyle jest miejsc tutaj uwzględnionych. Pierwsze Nagi Instynkt, drugi K dwa, trzy Thelma i Luiza, tak jest podpisane, cztery J F K, pięć Nietykalni, sześć Dawno temu w Ameryce, siedem Wall Street, osiem Dzika Orchidea dwa, dziewięć Lśnienie, dziesięć Przylądek Strachu, jedenaście The Doors, dwanaście Fisher King, trzynaście Dobrzy, Brzydcy, Źli, czternaście Pola Śmierci, piętnaście Bezmiar Miłości, szesnaście Szkoła Wyrzutków, siedemnaście Moja Lewa Stopa, osiemnaście Autostopowicz, dziewiętnaście Henry i June, dwadzieścia Pracująca Dziewczyna. No i tutaj jeszcze ad vocem malutkie, czyli dopowiedzenie, o co tu chodzi. Pierwsza czołów, pierwsza czwórka listy tasuje się między sobą solidnie usadowiona na szczycie, ale napór nowych tytułów jest mocny. Pojawiło się ich dziewięć, podziw budzi niezłomne powodzenie Lśnienia. Miło nam odnajdywać na czołowych pozycjach listy tytułów nie, jeszcze raz, odnajdować na czołowych pozycjach listy tytuły, które niedawno lansowaliśmy jako filmy tygodnia. Wiele z nich królowało też na czele list przebojów zgłaszanych przez hurtownię. Dowodzi to, że istnieje w tej chwili pewien możliwy do określenia wzorzec filmu, trafiającego jednocześnie w upodobania widza, gust krytyka i do kasy dystrybutora. To dobrze, bo nie zawsze tak bywało. Ogólnopolska lista przebojów czytelników filmu publikowana jest raz w miesiącu. Naszych wiernych uczestników i wszystkich, którzy biorąc udział w zabawie chcą mieć szansę wylosowania jednej z dziesięciu kaset wideo, prosimy o nadsyłanie. No i tutaj są wymienieni, kto wygrał kasety wideo. No dobrze. I dalej, co my tutaj mamy? Dalej mamy wideo i jest, bym powiedział, od ciula <laughs> recenzji przeróżnych, bo jest tak: Włóczędzy, Strefa Śmierci, Nadine, Słodki i Krótki, Fatalne Pchnięcie, Bal Maturalny dwa, Powrót Kasanowy, Rajd Błyskawicy, Dillinger, Tylko Samotni, Ktoś mnie obserwuje. No i to jest aż na dwóch stronach, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, Portret na życzenie, najsympatyczniejszy uśmiech w dziejach show biznesu, Kirk Cameron. A dwudziesta dziewiąta strona to Mam czterysta lat, mówi dosiadając motocykla Orlando. No dobra, i na przedostatniej i ostatniej stronie. Na przedostatniej mamy pocztę i tutaj są listy do czytelników. O, żeby było ciekawie, jest też Marlena z Częstochowy na przykład. Mm, jakiś list tutaj wysmarowała.
Co tu? Aha, w ogóle jeszcze jest, możesz do nich napisać. Jest adres do Kim Basinger, Aleka Baldwina, Kirka Camerona i Clint'a Eastwooda. Ciekawe, ile się to już teraz y, zdążyło <laughs> zmienić. Y, przez trzydzieści, bo to, jak mówię, adresy, które zostały umieszczone trzydzieści lat temu. Bardzo mnie ciekawi ten list Marleny z Częstochowy. Co ona tu napisała? W nowym roku wciąż o starych sprawach. Aha, Marlena W. z Częstochowy pisze o nieprzyjemnym zwyczaju części kinowej publiczności. W naszych kinach trwa nieustający konkurs pod tytułem, pod tytułem Kto po zakończeniu seansu pierwszy dobiegnie do drzwi. Żeby zostać zwycięzcą, najlepiej już nie czekać, aż aktorzy wypowiedzą swoje ostatnie kwestie, przecież i tak zawsze mówią to samo, a następnie szybko chwycić swoją kurtkę, płaszcz. Latem sprawa jest zupełnie prosta. Wstać z krzesła, najlepiej z hukiem. Niech sąsiedzi wiedzą, że zbliżasz się do zwycięstwa i szybko udać się w stronę wyjścia. Często daje do tego znak obsługa kina w najbardziej dramatycznym momencie filmu z hałasem odsuwając zasłony przy drzwiach. Pozostali widzowie na tak sugestywnie dany znak natychmiast wstają, oczywiście dosyć dokładnie zasłaniając ekran i również wychodzą. To, że jakiś kinowy maniak chciałby zobaczyć ostatnią scenę albo dowiedzieć się, kto jest autorem muzyki, nie jest chyba ważne. Nam w poczcie ten zwyczaj wychodzenia przed czasem również bardzo przeszkadza. Na dodatek możemy powiedzieć, że na zachodzie jest zupełnie inaczej. Widzowie spokojnie czekają aż do końca napisów, do ostatnich taktów muzyki. Potem dopiero spokojnie wstają z miejsc. Daje to w kinie zupełnie inną atmosferę, bardziej relaksową. Skąd ta różnica i jak temu zaradzić? I nie odpowiedzieli koleżance niestety, bo niektóre tutaj są odpowiedzi e, zamieszczone. Na przykład do koleżanek dwóch czy tam trzech, które chyba wcześniejsze. A, nie, może będzie. To ja źle myślę. Może w następnym numerze będzie odpowiedź właśnie koleżance zamieszczona. Bardzo jestem ciekawy, bo może będziemy mieli okazję następny numer, jeżeli tylko będziecie chcieli oczywiście, też przeglądnąć, bo cały rocznik dziewięćdziesiątego trzeciego roku, jak i większości lat dziewięćdziesiątych dwutysięcznych mam w swoich tutaj zasobach. Oprócz tego jeszcze jest Małgorzaty Lewandowskiej rysunek, karykatura chyba Doroty Kamińskiej. I ostatnia strona to oczywiście reklamy, radio, jakaś tutaj też pozycja filmowa. I tak się kończy numer. To jest numer dokładnie piąty z siódmego lutego dziewięćdziesiątego trzeciego roku i to jest reklama fotograficzna. No, także tak wygląda, wyglądał trzydzieści lat temu mm, dokładnie numer piąty, tak, numer piąty tygodnika Film. No i tak żeśmy sobie podkaścik zrobili. Myślę, że Wam się spodoba. Jeśli tak, to się odzywajcie i oczywiście zgłaszajcie swoje propozycje. Może, nie wiem, może jakąś ankietę się zrobi, może coś wymyślę, że jakąś inną gazetkę przeglądnę z epoki, albo dalej film będziemy kontynuować. No, kwestia teraz zainteresowania i oczywiście pociągnięcia tematu, a mówił do Was Zdzigod. Na razie dziękować, yo.